Siema, ja jestem Mateusz, jest ze mną.
Clanex. Wlazłem ci w łeb.
Dzisiaj, wiem, dzisiaj nagrywamy odcinek z
<laughs>
Internet.
Jak się zwalił.
Mam złamaną kość.
Jej!
Ej, zginąłeś?
Dziwne, że... Nie, mam złamaną kość.
Kurde! O Boże.
Tam w tle. I się przedstawi.
Co mam zrobić, jak mam złamaną kość?
Musisz wziąć ten. Po parę tam później ci przejdzie, a na, jakbyś się uleczył, to szybciej.
Złamana.
No
A,
Ej,
to let's go.
ale nic mi to nie daje, że mam złamaną kość, nie?
bo...
Nie, nie możesz biegać.
Kości. No to poczekaj, będziesz musiał na mnie czekać.
Ja nie biegam w ogóle teraz.
Ej, dobra, to bądźcie, nie chcę wam.
Dobra, ale mi by się przydała latarka Gibigo. Czekaj, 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 czekaj.
Co, co, co?
Mam nadzieję, że nie widać tego.
Wlazłem ci znowu w głowę.
Co?
Ja mam murzyńską rączkę.
Odpisałem mu nie. Mam nadzieję, że nie było widać to, tego, co piszę na Steamie.
Ej, kurde, a my to nie przedstawiłeś już.
Chyba nie. Ej, po co przytniesz tam jakieś
No, to, no, przyjmiesz.
Mateusz,
niefartowne momenty?
Zapomnieliśmy o intro, ale okej.
A no tak. Intro.
Okay. <laughs>
intro.
L.
A ja takie coś Gibi, bo. A ja taką buźkę? Nie.
Dobra, no to się damy ten.
Dobra, jedziemy już stąd, bo ja nie mogę biegać i nie nadążam za tobą. Klawisze trwałe. A co nagrywacie? A co nagrywacie? Nie mogę z wami?
No nie, weź nie mów tam. Ja. Come on, Barbie, let's go party. <laughs> No wsiadaj.
Czekaj. Dobra, idę. Jak mam do ciebie wsiąść? O, dobra, jestem.
F-ką. No.
A mamy mało paliwa.
dwadzieścia trzy wystarczy.
To gdzie jedziemy, Murzynie?
Mieliśmy, miałem...
Recie,
Murzyn jedzie do tego, do domku.
recie, na tablecie
Ja i tak teraz zginę.
i popchniecie mnie, mnie.
Więc wej, weźmiesz moje itemki, popilnujesz.
Serio, czemu ty zaraz zginiesz?
No bo yy, mam... Zarażenia, mam tylko dwadzieścia H P i mam dużo picia.
A wy nagrywacie jeszcze?
Cały czas nagrywamy.
Nagrywacie jeszcze? Aha, nagrywacie?
Tak, nagrywamy.
A to przepraszam. Ej, dobra, ja będę niu, niu, niu robić. Niu, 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 to ze dwóch.
No dobra, nie musisz mi tego mówić. Ty się najlepiej wycisz teraz. No.
Nie, nie musi, jak nie chce, to nie musi.
Yy, mamy dalej, mamy tu jeszcze jedno pedalskie autko.
No kurde, Gibi do mnie pisze.
Waking Ball. A tu jest mało zombie.
Ale... Uważaj.
Co? Co? Co?
Ej, pomocy.
Gonią mnie.
Pomocy. O, już go nie ma.
Gonią cię. Gonią cię. Gonią cię, zaraz mnie zabiją. A nie, dobra. Mój skill zbicia się z zombie jest genialny. Dobra, zabiję ich.
Mhm, fajnie.
Dobra, jestem taki koksu, że ich zabiłem.
Spoko.
Dobra. Co jest u góry?
Ej, chodź tu. Chodź tu.
Co, idę. Mogę... Nie, nie będę skakał z okna.
Chodź, nagramy Minecrafta.
Co? Masz tam Minecrafta?
<laughs>
Masz mody?
Ej, tu masz spodnie.
To jest Dixie Hat? Gdzie masz spodnie?
Patrz, tu masz spodnie.
Ja myślę, że ja spodni nie mam. Ja nie jestem taki biedny, żeby spodni nie mieć. No o co ci chodzi?
Załóż je.
Znowu masz jakieś wąty do mnie. Wyglądam teraz jak Franek z wakacji.
<laughs> W hełmie wojskowym.
No, na wakacjach mieliśmy Poligon War Z.
To nie bardziej pragnę podkreślić. Ej, dobra, weź ten nożyk, bo ty mnie będziesz tak pięcho.
Ty, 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 ty. Dobra, dawaj, chodźcie, pobujamy. Cze- Nielogiczna huśtawka. Huśtawka, która... Ej, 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 myślałem, że ty beze mnie...
Let's go.
Ty, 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 myślałem, że ty beze mnie jedziesz.
Wsiadłeś?
A, teraz się zare...
Gibi, Gibi, Gibi ci napisał, że masz wejść na Skype'a. Masz mu odpisać.
Jak to? On mi napisał na tym.
Y, auto nam zaraz rozwalą.
Go co?
A to ja naprawię. Pa.
Y, mam drugie auto. czternaście procent paliwa.
Mam
Gibi.
czternaście, dobra.
Gibi. Gibi.
Gibi.
Gibi. <laughs>
Weź.
Ale Gibi to jest podróbka, on ma podrobioną nazwę. To jest youtuber.
Prawdziwy Gibi jest w Minecrafcie.
Jezu, on ma laga ten zły.
Za tobą!
Kobieta mnie bije.
Chyba lekarz.
dwanaście H P.
Też chcę nagrywać na YouTube.
Nie ma lipy. Majty slipy.
Ej, kto będzie ze mną chodził?
Ej, co to jest?
Ej, kto będzie ze mną chodził do gimnazjum?
Zobacz, co ja mam.
A ty do którego idziesz?
Na Bema.
Na B M A? To na pewno nie ja.
Wow!
Ej, to na pewno nie ja.
Ej, ja kocham tą grę.
Czemu?
No, bo ja idę na, albo na D O T M A, albo idę na ten, na Granadę.
A to na jakie ja idę? Na dwujęzyczne.
Ej, weź dodaj Gibiego i wytłumacz mu, czemu nie chcemy z nim grać. Powiedz mu szczerze.
Chodzi kur...
Nie!
No nie możesz mu szczerze powiedzieć.
To zjeb. No bo to jest zjeb.
Dobra.
Nie, no dodaj go, zapytaj się, czemu nie chcecie ze mną grać na szczerze.
Troll mnie irytuje.
Po co go dodajecie? Jezu, po co go dodajecie?
A zresztą nie.
No, żeby się odczepił.
Napiszę mu na tym.
Dobra, Z W.
E, jesteś głupi.
Znaczy będę śpiewać.
<laughs> Ej, mogę cię bić.
<laughs> Nie bij. Ale nie zadajesz mi H P. Ała.
Masz po ryju. <laughs> Nie bij mnie, Romeo.
Let's go.
Ej, patrz, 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 patrz.
Ja napisałem mu, jesteś głupi. Czym to się robiło?
O Z. <laughs> Eee, Jesteśmy downami.
A co ci zrobiłem? Napisał.
Dobra, dobra. A co ci zrobiłem?
Nie wiem, co mu odpisać, co wymyślić.
E, Co ci zrobiłem? <laughs> Masz za dużego downa.
Muszę wymyśleć coś.
<laughs>
Co?
Co ci zrobiłem? Powiedz, że gówno.
Masz downa.
Masz downa. Ej, położę się na tobie.
<laughs>
Ej, dedłeś! Ej, dedłeś!
Fuck ta galaktyka.
Ej, dedłeś!
Głowę idę dalej.
Poczekaj, muszę select...
Ej, dedłeś!
Wiem!
Wy ty, wy, czemu ty dedłeś?
No, bo zginąłem z zatrucia pokarmowego.
Serio? No to ja wezmę swoją latarkę.
Nie bierz tych itemów, bo jestem już obok ciebie.
Tak? Gdzie ty jesteś? A mogę sobie zatrzymać latarkę?
No.
Jej! Czemu ja nie mogę skakać?
Jestem w drugiej... Jestem niedaleko.
Ja tu stoję. A te i ty nie znikną przypadkiem? Jesteś taki, taki, jesteś teraz goły murzyn.
Jestem przy długim moście, to nie tu.
A tu nie widzę długiego mostu. A nie, widzę, ale daleko.
Dlatego nie. No odpisuje mi znowu, co ci zrobiłem.
Ej, jakbym zostawił te ity, to by zniknęły?
Nie, nie odchodź po prostu od nich.
Dobra. Będę, będę ich strzegł jak dupy jeża.
Znowu.
A ej, mi, też mi zatrucie.
O, jestem gdzieś.
Ej, czemu też mi zatrucie wzrasta ciągle? Od czego to wzrasta?
Widzę cię. Stoisz przy moich itemach.
Jakiś murzyn do mnie biegnie, Gerard, co mam robić?
To ja. I zostaw te itemki, proszę cię. Biała się.
Stój, nyga! Kim jesteś?
Strzel mi w łeb.
Nyga! Kim jesteś?
Twoją mamą.
Au. No, no ja nie mam mamy.
Masz paluszki? Oj, to twoja dupa jest jądrna.
Zaraz stracisz z niej widok. Ej, zamieńmy się tak. Ja ci dam te spodnie wojskowe, a ty mi dasz te swoje spodnie. Trzymaj, tu leży.
A jakiego koloru są te spodnie?
No ja ci daję te spodnie zielonego.
No ja to ja mam chyba nawet zielonego.
Nie, ty masz takie końskie.
Końskie. Ej, co ty tam wiążesz sobie buty? Murzyn.
Ej, oddaj mi latarkę.
No muszę.
Musisz.
No jak mam, jak mam zdejmić?
Zdejmij te cygańskie.
What?
O, dobra, i ty weź sobie te zielone.
A nie chcę być aż tak goły.
To weź sobie te zielone teraz.
Wyrzuciłem ci te spodnie?
O, rzuciłeś mi latarkę.
Ej. Ej.
No, co?
Wyrzuciłem ci spodnie? O, no dobra. Co to jest?
Kilo sobie jak chcesz weź.
To jest, dobra.
Daleko zasięgówka jest. Dobra, let's go.
Gdzie ty masz kilof? Nie, daj mi kilof!
Ej, to się tak robi.
Daj mi kilof. Daj mi kilof. Daj mi kilof. Daj mi kilof!
Czekaj, dre kamienia zbieram.
Kopim kamień. Kopim. No to ja sobie princesę w tym czasie opędzluję.
Widzisz, co ja zrobiłem?
Co ty zrobiłeś?
Tu są bloki kamienia. Co z tego można craftonąć? Crafting. <gasps> Stone. Craft.
Yy, w ogóle ile my już nagrywamy? Dobra, załóżmy, że to już jest koniec odcinka. No mam nadzieję, że się podobało.
To nie jest koniec.
Nie było za ciekawie.
Ile minut?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Dobra, no to nara!